Witajcie! W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam, jak osadzić mapę Google na swojej stronie W W W. Powiedzmy, że chcielibyście osadzić adres swojej firmy pokazany na Google Maps albo na przykład lokalizację wydarzenia na swojej stronie internetowej. Musimy wejść w Google Maps. Powiedzmy, że chcemy na stronie osadzić lokalizację hotelu Bristol w Warszawie. Wpisujemy hotel Bristol Warszawa. Mamy tutaj Bristol, pokazał się. Ustalmy, jak bardzo chcemy to oddalić, jak, jaki ma być zoom. Weźmy trochę dalej, dalej. Ok, jest chyba ok. Następnie naciskamy tutaj po lewej stronie w panelu udostępnij, umieszczanie mapy, kopiuj H T M L i teraz wklejasz to na swojej stronie, tam gdzie ma być osadzone. Programista, który stworzył dla Ciebie stronę internetową, pokaże Ci, gdzie to się powinno wklejać, a jeśli sam tworzyłeś swoją stronę, no to dobrze wiesz. Nie zawsze ten interfejs wygląda tak, czasami troszkę inaczej. Spróbujmy z nazwą clivio kropka p l. Właśnie, czasami to jest troszkę niżej ten przycisk udostępnij, ale on zawsze gdzieś tutaj jest. Tak więc trzeba go zawsze szukać i pamiętać o odpowiednim zoomie. Jeśli ten tutorial był dla Ciebie przydatny, subskrybuj mój kanał i polub to wideo.